Siemanko, jest Dris, witam z kolejnym odcinku ze serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie ludziska, otóż dzisiaj zaczniemy od kupienia skina. Ej, uwaga, i teraz w tym momencie kupujemy Dynamike'a zupełnie nowego, słuchajcie, trener Mike. Jest to fajny skin, ale 150 gemów wydałem na niego, co to ma być? No dobra, więc dzisiaj sobie nim pogramy i wytestujemy sobie gadżet do Dynamike'a. I patrzcie, mam jeszcze dużo innych gadżetów. Raz, dwa, trzy... Uwaga, czekajcie, 4, 5, co? 6. Mam 6, słuchajcie, gadżetów jeszcze innych, więc to jest naprawdę niezłe. Dobra, zagrajmy najpierw na Zadymie, dlatego że Zadyma to jest miejsce dla trenera Majka zdecydowanie. Okej, więc spróbujmy sobie właśnie zagrać na Zadymie jako na pierwszym miejscu. Okej, dobra. Chill, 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 chill. Czekajcie, jak wygląda ten skin w ogóle? Okej, piłkami rzuca, to jest bardzo fajne, to jest naprawdę super, że on rzuca piłkami. Okej, dobra, tutaj jest ten... O nie! A, gadżeta chciałem użyć. Chwila, czy strzelą gola teraz właśnie nasi? Czy mi się zdaje? Nie! Czemu nie strzelacie goli, mordeczki? Ale dobra, zdaje mi się, że to wygramy. Mam dobre przeczucia co do tego. O, o. O, o. O, o. Okej, bang! Co? <gasps> Jak przejął, jak przejął! Rąbnięty kolo, rąbnięty... O! O, o, o! Na hita! Ej, co? Serio? Na jednego strzała go zniszczyłem? Czy to nie jest lekka przesada Brawl Stars? Ja przepraszam bardzo, ale czy to nie jest przypadkiem... O, lekka przesada? O, o. O, no! Bang! Dawaj, strzelaj, strzelaj! Co? Jak on mógł tak chybić? Czy ktoś jest mi w stanie to wyjaśnić? O, okej. O, a, e, b, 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 b. Wow, co ja zrobiłem? Okej, uwaga. Nice, nice. Jeszcze zużyłem tego gadżeta, który jest fajny. Ej, czekajcie. Zobaczmy jakie to ma. Zobaczmy, jakie to ma praktyczne zastosowanie. Okej. Okej, i teraz oni tutaj nie podejdą. Co to ma gorszy damage? Serio? Dobra, bang! O, jak to przejął po raz kolejny. Ej, ten team jest kozacki. Co prawda pewnie robią to na farcie kompletnie, ale o, ej, nice, ja go trafiłem, a on mnie prawie. Dawajcie, uda się, dawajcie, uda się. O nie, o nie, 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 nie. Nie, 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 dobra, dobra, chill, chill, rozwal go, rozwal go. O nie, bo jak poda, to ten trafi, a jak ten trafi, to będzie po nas. O nie, trzeba było to blokować, trzeba było to blokować, bo będzie dogrywka, której szczerze mówiąc możemy nie wygrać. To nie jest powiedziane, że dogrywka będzie łatwo wygrana.
Bang. Bang, okej, tutaj. Bang. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj. Tak! Udało się, nice! I wygraliśmy. O to chodzi. Tritsus oczywiście jest na prowadzeniu, co jest bardzo, bardzo, bardzo fajną rzeczą. Wytestowaliśmy sobie skina. Jeszcze zagrałbym sobie może w zbiory klejnotów, a potem wytestujemy jeszcze gadżeta do jednego zadymiarza, a w następnym odcinku wytestujemy ogólnie dużo różnych gadżetów, słuchajcie. Dobra, to teraz tak. Pyk, tutaj trzeba rzucić, tutaj, tutaj i okej, i już tutaj pyk, tutaj, bang, o nie, serio? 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 Dobra, rozwalony. Okej, teraz tego, bang. Okej, dobra, uwaga. I teraz patrzcie, rzut przeznaczenia, zobaczcie na to, zobaczcie na to. Widzieliście to? O, ja jestem za dobry, ja jestem za dobry Dynamike'iem, ludzie. Albo mi się zdaje, albo mi się zdaje, albo po prostu Brawl Stars powinien mnie zbanować z Dynamike'a. Widzicie wy to? Czy wy to widzicie, ludzie? Ja nie powinienem grać tym zadymiarzem, bo inni mają za trudno i ta gra staje się 18+ wtedy pod względem trudności. Naprawdę. Naprawdę, uwaga. Uwaga. Bang! O, ej, ja już... <laughs> Nice! No chodźcie tu. Nice, co ja robię? Co ja robię? Ej, dobra, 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 dobra. Chill, chill, nara mordyn. <laughs> Ej, dobra, odwala mi. Trochę mi odwala, ludzie. Ale to od tego, że po prostu za dobrze mi idzie. Ej, czy oni wygrywają to? Czy oni... Ej, oni to serio wygrywają. Oni to serio wygrywają, ludzie. O nie, o nie. What? Wait, what? Wait, what? Bang, rozwalony. O, co? Co? Ej, kto ma? On ma to wszystko. O! O nie. Dobra, ten rozwalony. Co? Dawajcie, dawajcie, odzyskajmy to, odzyskajmy! Odzyskajmy to, proszę! Nie, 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 nie! Przegraliśmy taką rundę, czy wy to rozumiecie, ludzie? Czy to jest... To jest aż niesamowite w sumie, że przegraliśmy taką rundę. To jest niemożliwe. No ale dobra, wytestujmy sobie w takim razie do Colta, tak, do Colta sobie wytestujmy. To też zagrajmy w zbiory klejnotów, może być fajnie całkiem, więc zagrajmy sobie Coltem. On ma gadżet, słuchajcie, że przeładowuje od razu dwa swoje naboje, co jest mega, mega niezłe. Okej, o, ue.
Bang, bang. Ej, no weź tu wejdź, no. Weź tu wejdź, mordeczko. Kurczę, ja Coltem tak dawno nie grałem, muszę się nauczyć nim grać znowu. Tak dawno nim nie grałem, że muszę aż nauczyć się nim grać po raz kolejny. Okej, uwaga. Dobra. Dobra, chill. Chill. O, dobra, patrzcie. Bang. Czy ja rozwaliłem właśnie dwie osoby? Dobra, chwila. Ej, ale gadżetu by się przydało użyć. I teraz przeładowanie. Nice. I ult. Dobra, teraz tego. Teraz tego nawalamy. Ej, nie ma kiedy. W sensie ten gadżet nie jest fajny, nie podoba mi się. Nie podoba mi się zbytnio, bo Coltowi nie brakuje właściwie zazwyczaj naboi. Szybkie ma i tak przeładowanie całkiem. Więc tak naprawdę nie do końca rozumiem, o co chodzi. O dobra, nara, nara, mordo, nara. Okej, ja teraz tutaj poosłaniam mojego ziomeczka. Osłaniam mojego ziomeczka, rozwalę tego ziomeczka, rozwalę tego, rozwalę tego ziomeczka, okej. Teraz tego ziomeczka, tutaj on będzie szedł tędy, więc go rozwalę tak. No dobra, no. No zwycięstwo, ale co tutaj można długo się zastanawiać, ludzie, czy to będzie zwycięstwo, czy nie, skoro gra nie kto inny, a JeżTritsus. Nice, dobra, dobra, ludzie, jest serio nieźle. Zagrajmy sobie jeszcze jedną rundę starcia solo tym samym zadymiarzem, dlatego że widzę, że mamy żeton do zdobycia, a żetony są oczywiście zawsze fajne. Dobra, uwaga. I teraz co my tu mamy? Okej, dobra, siema, siema, siema. Okej, pierwsza zasada Brawl Stars. Nigdy nie gonić Emz, pamiętajcie. Nigdy nie gońcie Emz, bo ona jest dobra w momencie, gdy zaczyna uciekać. To jest postać ucieczki, naprawdę. O, ej, ale jakiego damage'a ma Colt? O tym to już zapomniałem kompletnie, naprawdę. Kompletnie zapomniałem, jaki damage ma Colt i że jest taki porąbany ten damage. Czy my... Ej, co? Ach. O, dobra. O. Aaaa, ludzie, co to miało być? Co to miało być? Dobra, czekajcie. Zagrajmy jeszcze jedną rundę, która będzie lepsza niż tamta runda, dlatego że ta runda nie była zbyt dobra, dlatego chciałbym zagrać jeszcze jedną rundę, która będzie lepsza niż ta runda, a gdy ta runda będzie lepsza niż ta runda, to wtedy będę zadowolony, dlatego że im lepsza runda, tym jestem bardziej zadowolony, więc gramy jeszcze jedną rundę w takim razie i git. <laughs> A, to było szybkie. To był szybki wywód. Ej, ale tutaj to jest nawet... Nie, to nie jest też niezłe tutaj. Dlatego, że tutaj też nam nie brakuje naboi. No Coltowi nigdy nie brakuje naboi, słuchajcie. Mogłoby być coś, nie wiem, że nam zwiększa jakoś zasięg naboi na jedno coś, albo coś takiego. Ej, w ogóle rozwaliliśmy typa, a ja się nawet nie przyjąłem tym, bo to było dla mnie tak normalne, że kogoś rozwalamy. Okej. A, Spike. Spike. Daj spokój, Spiker.
Daj spokój, Spiker. Siema, Bibi. O nie! O. O, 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 o. Dobra, teraz gadżet. Okej, gadżet nam się przydał w końcu. No nie, Spiker! Spiker, zostaw. Zostaw! Spiker, zostaw! Zostaw, mówię! Patrzcie, teraz rzuci ulta. A, szykowałeś się, co? I nara! Nice, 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 nice. Dobra. Pytanie brzmi, co teraz powinienem zrobić? Dlatego, że nie do... O, ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Co tutaj znalazł Kolcior? Dobra. Teraz każdego jesteśmy w stanie rozwalić. O, chyba że jakiegoś wariata typu ten typ. Ej, dobra, uwaga. On tutaj będzie chodził, więc... O, co? Czy chcecie mi powiedzieć, że właśnie w tym momencie, w którym odpaliłem ulta w niego, mi minęła ta supermoc? Tak, wiem, że chcecie mi to powiedzieć, bo to jest prawda. Okej. O. No i nice. Udało się rozwalić. Udało się rozwalić tego ziomka. Jestem bardzo zadowolony i dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. I to było na tyle. Na razie.